Dobra, czyli muszę poczekać kilka godzin, aż ten młody kotas wyjdzie na scenę. Pozwiedzam sobie okolice, zapytam się tego menela o tutejsze atrakcje. Chociaż jak tak na niego patrzę, to on sam w sobie jest pewnie miejscową atrakcją. Ja pierdolę, ale on jest najebany XD, kurwa, czy on mnie w ogóle słyszy? W sumie to on mnie pewnie nie rozumie. Ech, jak ja nienawidzę barier językowych i wysokich ogrodzeń wokół żłobków. Go a tre ech Polska a dla Polak kofia ponia dla ja pończykow. Co jest do korwy? Kolejny Polak. Co za komolacja, witaj obywatelu. Dawno się tak nie cieszyłem, że mówię po polsku. No wstawaj do cholery pierdolony zachlaj mordo. Ło ale helikopter panie pilocie dziora w helikopterze he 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 go a ble i e. Dobra kurwa, koniec spania skurwysynu. Wstawaj do choja wafla, bo zaraz dziurę będziesz miał w dupie jak ci kaliber 9 mm ogrzęźnie w wyrostku robaczkowym. Wstawaj do kurwy nędzy alkoholiko zajebany, bo nie wytrzymam. Dobrze ci radzę, nie wkurwiaj golema gnoju. Dobra a kurwa a. Siemaneczko menelo obszczany, chyba nie muszę się przedstawiać. Ogólnie weź mi powiedz, co to się dzieje ciekawego, bo muszę jakoś zabić czas aż do koncertu tego młodego kotasa, mimo że w ogóle nie siada mi muzyka tych skośnookich pedałków, ale ich soczyste dobrze odżywione odbyty będą wydawały fajne dźwięki, kiedy moje pomarszczone jajca będą klaskały o ich pośladki. Witaj żółty człowieko, nie masz rysów twarzy Azjaty, co jest dziwne, ale mniejsza. Ja nie jestem tutejszy, ja tylko chlam bez przerwy i tłoczę się z jednego miejsca do drugiego, a i nie jestem Polakiem. Po prostu przemieszczam się po pijako przez cały świat i słyszę różne języki, gdy jestem napierdolony, i tylko podczas opojenia potrafię się porozumiewać w obcych językach. Aha, fascynujące, doprawdy, to podczas tych różnych podróży nie dowiedziałeś się nic o okolicy? Muszę się zrelaksować, zanim ta pseudomuzyka rozpierdoli mi bębenki, a młoteczek rozpierdoli chęć do życia. Zapomnij o jakimkolwiek koncercie typie, przecież tego młodego kotasa zwanego Jankokiem porwał wysterdowany zapaśnik sumo, co kotasa nigdy nie karci gomą. Co kurwa? O czym ty do cholery pierdolisz? Jaki wysterdowany zapaśnik sumo? Sterdy kurwa? Co się dzieje z tym światem? I o co chodzi z tym, że nie karci kotasa gomą? W ogóle po cholerę on ich porwał? Tyle pytania, odpowiedzi brak, bo jesteś napierdolony jak patefon. Ja już mówię, o co chodzi, otóż Suzuki Honda Soshi Hentou Nani Tabasco Harasho Arrivederci Karate Kid Bruce Lee. Aha, a mógłbyś to powiedzieć tak, żebym zrozumiał? I tak za parę godzin miałby się odbyć koncert, na którym nie zaczaiłbym nawet jednego słowa, więc może oszczędź mnie. Goten tak to madre spota in my rom maja hima jaha pleszta pleszta noma noma ej.
Ja pierdolę, pojebał go już kompletnie. Gol gol gol. Sorry szefie, już jestem, musiałem sobie chlapnąć, bo schodziło i zaczęły jebać mi się języki. Szybko biegnij do tej jaskini obok i przynieś mi wodeczkę, bo inaczej sobie nie pogadamy. Dobra, w takim razie zapierdalam. Nie wytrzymam, kurwa, co to jest za pojebane miejsce. Kurwa, ktoś to jest. Ja pierdolę, kolejny Japoniec, do you speak Englishman?
マークス・ガストルはお尻から顔へ、そして顔からお尻へとそれを取るのが好きです。彼は一般的にめちゃくちゃで、めちゃくちゃゴミは私の仕事に干渉しません。しかし全体として私は彼がクソの塊なので彼の胸にたわごとをします。
Nie wytrzymam, kurwa, nie wytrzymam, koniec tego, zaraz ci zajebie zasrańco, albo lepiej, kurwa, dlaczego ja dopiero teraz sobie to przypominałem, przecież ja mam przy sobie słownik zawierający wszystkie języki Azji Wschodniej.
クソ私は今、私がこのクソバを嫌い、誰もそれを手に入れられないことをこうに表現することができます。私はこのガラクタを何回書くかわかりませんが、それでも私は楽しみがないので、彼らが犬に売っているものを娼婦で爆発させます。ポーランドのワームだけがそれを見ているので、とにかく誰もそれを理解していないので、私はいくつかのランダムなテキストを書いています。パジェックはゴミをクソしていて、私に電気技師を雇わせない限り、彼は尊敬に値しません。
Kurwa, nie wiem, po chuj ja w ogóle korzystam z tego słownika, skoro nie rozumiem, co ja mówię, a tym bardziej nie rozumiem, co on mówi, bo przecież nie da się pojąć tych zajemnych hieroglifów. Faktu, że to w sumie nie jest słownik, tylko najnowszy numer perfekcyjnej pani doma może utrudniać komunikację. Dosyć tego. Tak czy inaczej wezmę to alko i tylko spróbuj mnie zatrzymać, zasrańco. Żołądkowa w Japonii? Pojebane. No dobra ziomek, masz tutaj 07 żołądkowej czyściutkiej jak łzy ministranta po penetracji, hech. Szibani Pabo SK Radio 107 FM Ociachos Espaniolika a fotel beczka śmiecho end koniciła zdradztwo i cie Deutschland Deutschland Liberales. Masz tą flachę, skurwysyno pierdolony, i mnie nie wkurwiaj, lepiej żebyś do mnie przemówił po polsku, bo zaszlachtuję cię jak jagnię i będziesz śpiewał baranim głosem, a potem przyjdzie jakiś Arab i cię wrzuci do kebaba. Eine wodken spasiba my comrade. Zanim ten żolo bali tą flachę na hita, chciałbym pozdrowić Maksymiliana G, bo inaczej by się znowu spłakał. Kurwa a. Ja pierdolę, nie wierzę, kurwa jebany śmietnik zezgonował albo zdechł, w sumie to bez różnicy, bo i tak mi nie poda lokalizacji nastrydowanego zapaśnika somo co swego kotasa nie karci nigdy głomą.
Jestem nasterdowanym zapaśnikiem somo i nigdy w życiu nie kupiłem kondomów. Co do korwy, brzmi jak zapaśnik somo, ale muszę to koniecznie sprawdzić. Najebie mo potężnie, psycha nie siada, myślicie, że mi psycha siada? O korwa, jaki on wielki. Jebać firmy produkujące prezerwatywy, ja ich nie potrzebuję, bo i tak nie mają mojego rozmiaru, hehe. O korwa, żeż trochę psycha jednak siada, ale i tak go najebie. Hono ty pizda, nie boję się twojej muskulatury. O korwa, ty chyba masz z 6 metrów, ale to nieważne. A korwa rzeczywiście, ale masz teraz wpierdol. Moje ostrze szybsze od wiatru. Ała, co za pojeb. Ja pierdolę, ale jestem w dupie, tyle dobrego, że chociaż zbogował się w teksturze skały XD. Dobra, spierdalam stąd. A spierdalać kto może. A ogłochliście do cholery, ten pojebany zapaśnik somo nas wszystkich zajebie. A nie, jednak dał sobie spokój, został przecież ze swoją zdobyczą, z moimi marzeniami smutna bozia papieża.jpg, po prostu przegrałem. No cóż, czyli czas wypierdalać stąd, wracam do Polski nawciągać się jakiegoś kokso pierwszego sortu, nienawidzę smaku porażki, ale lubię smak odbytu ministranta, hehe. Zatrzymaj się, dobry człowieku, potrzebuję ważnych informacji do mojej bardzo ważnej misji. Ech, czego chcesz, pajacu, i dlaczego ty też mówisz po polsku, jaki jest twój nędzny sekrecik? Zignoruję tą obelgę śmiertelniko. Nazywam się Ali Akca, możesz znać mnie jako osoba, która postrzeliła niemal śmiertelnie Jana Pawła II. Jestem z Wiedźmińskiej Szkoły Wilka i już od 15 lat mam zlecenie na papieża. Ciężko go wytropić, szczególnie przez fakt, że jestem w Azji, a papaj też ma żółtą mordę. No tak, no to generalnie on był na pielgrzymce w Niemczech, więc poleciał do Polski, najprawdopodobniej jest teraz w Warszawie, a z innej beczki wiesz może jak pokonać nasterdowanego zapaśnika somo, co nigdy nie karci swojego kota Sagomu? Słyszałem, że wiedźmieni dobrze sobie radzą z takimi potworami, sprawdź w bestiarioszy czy czymś tam, co tam nosisz na plecach. Dzięki za pomoc, człowieku, a co do pomocy to chętnie ci powiem co i jak za tę bezcenną informację. Niestety nie mogę się zająć osobiście tym problemem, bo muszę zabierać zabawki i lecieć do Polski. Będzie ci potrzebna mikstura o nazwie Fajebie mi towarem, składniki to serca zmotowanych stonek modliszek ninja, grzybek halucynogenny oraz kryształ MDMA, który znajduje się w jaskini na północy. Ty no nie wiem kurwa, właściwie to co ja zyskam pijąc to badziewie pierdolone, bo na pewno mi nie powiesz, że taki syf nie ma skutków ubocznych. Przede wszystkim poprawi się twój czas reakcji oraz niezmiernie zwiększy ci się siła wszystkich twoich mięśni, nawet mięśni zwieracza mordeczko. W zasadzie to ta mikstura poprawi ci również słuch. Jedynym skutkiem ubocznym tego gówna jest to, że od początku do końca mikstury będziesz miał erekcję, a czas działania wynosi od 2 do 3 godzin.
Orzesz korwa, wyostrzony słuch, to chojowo skoro ten jebany BTS ma mieć ten spierdolony koncert. Te mięśnie zwieracza to też spory minus, bo jak zepnę dopę będzie mnie bolała dopa tak mocno jak tych niedodymanych fanek tego syfo, że nigdy nawet nie zobaczą na żywo tego Jankoka. No w takim razie musisz wybrać. Ja wolę nie wybierać między złem i złem, ale jeśli muszę, to wybiorę większe zło i małe dobro, czyli słuchanie pierdow tych zniewieściałych Azjatów przy jednoczesnym wykonaniu misji. Człowieku, co ty pierdolisz? Filozofujesz, jakbyśmy mieli rozwiązać paradoks omnipotencji, a ja chcę tylko najebać zapaśnika somo, który koje dopę i nie zakłada kondomów, a potem wyrochać azjatycką gwiazdę popo. Wyrochać gwiazdę popo? HMMM to w zasadzie nie moja sprawa, ale kogoś mi przypominasz. Zresztą nieważne, dam ci mój zapasowy srebrny miecz na potwory, bo tym twoim jednoręcznym gównianym sztylecikiem to ty możesz co najwyżej opierdolić łeb gołębiowi. Zakładając ten miecz na plecy przy pewnych staraniach duchowych odblokujesz niektóre wiedźmińskie znaki. Hech, dzięki za rady i ekwipunek akca. W takim razie ruszam w drogę, jeśli cię kiedyś spotkam, to oddam ci ten miecz jak najbliżej twojego serca. Liczę na to, masz i życzę powodzenia, może się jeszcze kiedyś spotkamy. Ech, jak ja ten cały pierdolony syf znajdę? O kurwa mać, to chyba są te pierdolone modliszki ninja, szybko poszło hehe. No cóż, zobaczmy, czy ten srebrny miecz dwuręczny jest taki dobry. A za wielką lechię kurwa, a ja pierdolę, ale ten mieczyk jest nieporęczny, no ale ciacha te pierdolone wynatorzenia jak marzenie. Biorę co moje i zapierdalam świńskim trochtem na północ po te kryształy MDMA. Och, czy mnie moje oczy nie mylą, od razu znalazłem grzyba psylocybinowego, pokczamp widzowie. Oho, to chyba ta jaskinia. Totalnie zignoruję faktu, że jakiś debil to siedział, bo w sumie chuj mnie to obchodzi, teraz tylko i wyłącznie liczą się moje zdolności parkoura XD. Bo ja jestem Bogiem, oświadom to sobie. Słyszę słowa, od których włos jeży się na głowie. Przyjebany, potencjał niewyczerpany. Bol bol bol, jestem rybką, hehehehe, rybka lubi pływać, hi hi hi. Kurwa, coż za ból płuc z braku powietrza nie do opisania, ała. Aż opierdolę sobie grzyba halucyna ze stresu. Nie wiem, czy to ja jestem naćpany, czy tam naprawdę biegają to wiedźmińskie otopce. Skorzystam teraz z tego znaku igni, o którym mówiła Akca. Ochoj, przez te grzyby straciłem celność, no i hopsa esa zajebie je oba z palcem w dupie. No podejdź to otopco, ponoć w Redanii dają 50 orenów za głowę otopca hehe.
Oho i jeszcze do tego są tutaj także psychodeliczne grzyby, ale głównie jestem tutaj po te prześliczne i czyściutkie kryształy MDMA. Ja pierdolę, jak żałuję, że nie mogę ich to i teraz zapierdolić do nohala. HMMM łączenie składników czas, azarat metrons intos, zioom. Mikstura jest gotowa, można się teraz napierdalać z tym zapaśnikiem somo. Teraz już wszystko jest jasne, ty korwo jebana, dopiero jak popatrzyłem na ciebie z daleka rozpoznałem, kim jesteś, Wojtyła. Czekałem na tą chwilę 15 lat, teraz dokończę to, co w przeszłości spartaczyłem. Nie tak szybko dał nie mamy moją miksturę. Co korwa, to ja jej sobie nie wymyśliłem, ona naprawdę działa? Cyk. Ty korwo, w końcu go zajebałem i mogę spać spokojnie, a ten miecz to sobie zachowam hehe. Ja pierdolę czoi nieograniczoną moc, to wasz wielki pech żołdki, słyszy każdy wasz roch waszych mikropenisów a rozpierdoli śmierć to ja i tylko ja, mówcie na mnie człowiek wpierdoli kostocha co małe dzieci rocha haha hi hi ho ho. To jesteś pseudopotężny strydziarzo, mam cię teraz na kilka hitów, tym razem to ja zatriumfuję, a jak już cię zapierdolę to założę ci kondoma na kotasa, a żeby nie twoje chwytliwe imię nie było takie chwytliwe, bo pomimo rymu będzie ono już nieadekwatne, a jebać mam lepsze rzeczy do roboty. No i w końcu zdechłeś, zemsta się ostatecznie dokonała. Ach co za piękne oczocie, jaskinia szczęścia hehe.
Finally someone help me. I thought this barbarian will keep me here forever. How can I repay you for your effort?
You will repay me in nature Young Cock, I will take your ass right now or you will die, choice is yours.
Please, kind man, don't fuck me. I have better idea. I can't give you a private concert. Oh well, I totally forgot fact that my music is shit and no one who is above the age of 10 won't ever listen my music. In this situation, take my virginity.
Cały trud się opłacił, come here little boy.